Siema widzowie, jeśli nie widzieliście poprzedniego filmiku, oglądnijcie go, bo tam myślałem, że udało mi się znaleźć konto, co nie, że wchodzisz tutaj, wyloguj się, no, dawaj. I tu masz takie różne, nie wiem, na przykład tutaj chcesz wejść i jesteś i jednak nie ma, moje konto zostało kompletnie usunięte. Nie ma go. Nie wiem, nie ma go w ogóle, ale będę częściej grał tutaj albo nie wiem. Zobaczcie poprzedni filmik. Jakby co? Nie widzieliście, nazywam się tak się nazywam, więc jeśli mnie dodacie, nie zaakceptuję w ogóle. Chcę w sumie zobaczyć. Online. Jezu. Co on mówi? Kopiuję do tłumacza. Nie wiem, co to znaczy. Wklej. A to jest Rosjan.
Bom dia comprar camisetas clásicas por mais barata.
A?
Bom dia comprar camisetas clásicas por me.
Czekaj, to po jakim to jest? Po jakim to jest? Bo mój kolega był po angielsku. Co? Gdzie? Gdzie? Wróć tam. Znajomi. Kim? Aha, bo on zmienił sobie nazwę. Niby. Tą gra? Jakby mogę go dodać i też zacząć życie, no to mogę iść. Muszę iść. Pa, pa! Zostawcie lajka i suba i pa, pa.